Siema ludziska, tutaj Frer, a to będzie dwudziesta piąta część Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. W poprzedniej części zajęliśmy się przybyciem do Polis. Niestety rad naszej, można powiedzieć, raczej można powiedzieć naszej prośby o pomoc nie przyjęła Rada Polis i musimy właśnie, można powiedzieć, podążyć planem Huntera, który ma, co ja mówię Huntera, młynarza, który ma na założeniu pójść do tych właśnie wyrzutni rakiet i pozbyć się cieni, tak, tymi rakietami. Dobra. Teraz musimy przejść dosyć niezły kawałek, żeby dostać się do biblioteki. Jak to ludziska, ja to przejdę szybciutko, bo brakuje mi dosyć dużej liczby filtrów, tak żeby bezpiecznie podróżować. Teraz czekamy chwileczkę, bo tutaj ten będzie wielki sukinkot. No chodź, łajzo, łajzo. Będą właśnie nam przeszkadzać demony. Dobra. Dobra, ciul się ode mnie. Odwal się. Kurde, zrzucił nas do tej właśnie wody napromieniowanej, a to nie jest dosyć dobry motyw, bo może nas tak napromieniować, że umrzemy. Dobra, rewolwer, tak, wszystko pięknie, ammo, dziewięć masek. Prawdopodobnie przetrwamy, jak sorki za stukoty i szumy i też za moje pociąganie nosem. Dobra, to rozwalimy to nożem, żeby nie marnować ammo. Tak, te sople tutaj zakichane. Tak, zima też właśnie tutaj szaleje, tak. Kurde, jest właśnie prawie kwiecień, już na zasadzie koniec marca, a śnieg jest nadal. Się jeszcze dziwię, jak będzie w pierwszy kwietnia. No raczej zdziwić się nie zdziwię, że będzie w pierwszego kwietnia. Yy, yy, właśnie w Śmigus Dyngus yy, śnieg, tylko się zdziwię, jak będzie, no właśnie, śnieg w mojej urodziny, czyli dwunastego kwietnia. Tak, to byłoby naprawdę nieźle. Oj, to byłoby naprawdę nieźle coś nowego, bo pamiętam zawsze, kurde, jak były urodziny, to już można było chodzić, kurde, w kwietniu już, jak były moje urodziny. Tak wiem, że gadam o moich urodzinach. Nie, nie żeby tym zaszpanować, ale tak już w ogóle mówię dla porównania. Spier ode mnie. Papa, nie drzesz ryja, nie wzywasz kolegów, giniesz. Dobra. E, że już, kurde, można było chodzić w długich rękawkach, tak? Z koszulką e, z długimi rękawami. No więc można powiedzieć, było dosyć ciepło, tak. To więc będzie coś dla mnie nowością, że będzie można chodzić, że trzeba będzie chodzić w bluzie albo w kurtce na dwunastego kwietnia. Dobra. Spierdzielaj ode mnie, nie gryź mnie. Fuck. Oj, te mutanty naprawdę chcą nas przekąsić na obiad. Dobra, otwieraj. A, szkoda, że nie, mogę, nie ma amunicji w tym kałachu. Tak. Okej. Tu jest jakiś stalker, tak. Ma maskę. Zmienimy maskę, żeby nam się nie popsuła. Tak. Dobra, idźmy tutaj. Tak, chcą te, można powiedzieć, mutanty nas załatwić, ale my uciekamy się ode mnie wredne łajzy, tak. Skaczemy tutaj i mamy ich z głowy, tak. Damy ich tutaj. Fuck, przestraszył. Dobra.
Nie chcę się naprawdę walczyć z tymi mutantami i tracić amunicji. Tutaj trzeba uważać, żeby ten jeden demon nie rzucił na nas tych właśnie kawałków tego dachu. Jak widzicie, będziemy chcieli zejść. Jak będziemy chcieli wejść. Fuck. Da się strzelać do tych kawałków, żeby spadły? Raczej nie, niestety mamy za mało. Raczej nasze karabiny nie mają za tyle mocy, żeby raczej rozwalić beton. Dobra, znów soperki. Okej, dobra. Już zapalmy sobie lampkę, sprawdźmy, ile mam filtrów. dziewięć, okej, jest, dobrze. Tak, dosyć duża liczba, żeby przetrwać. Dobra, teraz pobiegniemy przez tą napromieniowaną rzeczkę. Tak, dobra, bierzemy ammo. Zawsze coś. Mało, ale zawsze coś, dobra. Po to właśnie tutaj przyszliśmy po dosyć małą liczbę amunicji, ale jakbyśmy tak nie chodzili, bo takie, jakbyśmy nie chodzili po takie byle pierdoły, to byśmy już raczej dawno sobie nie poradzili, byśmy nie mieli ammo. Dobra, biegniemy, żeby nas nie zabiły te kawałki tutaj tych skał. Tak, bo demon łajza wredna wlazł na to. I niestety pod jego ciężarem osunęły się te kawałki sufitu. Tak. Dobra. My jak co? Odwal się ode mnie, jeżeli chcesz mnie zjeść. Tak, zaraz idę do ciebie, młynarz, tylko weźmy jeszcze tutaj... Yy, chyba były tu filtry albo amos. Tak, tutaj właśnie było ammo. Proszę bardzo. Tak, ammo. Pięknie, jest. Dobra, poszukajmy jeszcze jakichś martwych stalkerów tutaj. Coś tutaj w ogóle jest? Jakiś trupek czy coś? O, jest tam, dobra. I coś chyba koło siebie ma. Ma koło siebie naboje wojskowe i też inne uzbrojenie. Dobra. Raczej inną amunicję. Dobra, filtr. Właśnie tutaj filtr, tak. Dobra, y, siedem masek. Dobra, ładnie. Nie jest za dużo ani za mało. Poradziliśmy sobie.
Наконец-то.
Mhm.
Вот ты где. А мы уже волновались.
Mhm. Oj, nie trzeba było się martwić.
Помнишь, что надо делать? Нам нужно попасть в военные архивы, они где-то под главным залом.
Poradziłem sobie. Tak. Mhm. No i odzyskać te dane propos tej stacji.
Ладно, хватит морозить себе ушки. Пойдем внутрь.
Ale sam mówię stacji, nie kurde właśnie tych wyrzutni rakiet D sześć, tak? No dobra, ludziska, to już będzie koniec dwudziestej piątej części Zagrajmy w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Dzięki za oglądanie, nara.